Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu w Klubie Warszawskim. Dzisiaj będziemy rozmawiać o przemocy, która miała miejsce pod Krzyżem Smoleńskim, czyli tym krzyżem, który stał pod Pałacem Prezydenckim. Naszym gościem będzie dzisiaj ksiądz Stanisław Małkowski, ale przyjdzie do nas, przybędzie dopiero po godzinie dziewiętnastej, bo teraz ma inne obowiązki. Spotkanie poprowadzi redaktor naczelny Gazety Polskiej Tomasz Sakiewicz. Zapraszam.
Witam serdecznie, dziękuję bardzo Anicie. To jest szefowa Klubu Warszawskiego. Nie wiem, czy się przedstawiła odpowiednio, a jeszcze w dodatku kieruje u nas działem P R-u. Natomiast tutaj są nasi goście, których Państwo pewnie znają z mediów. To są ci, na których wysłano komandosów. Jeden znany biskup powiedział, że trzeba komandosów wysłać. Byłby moment, żeby wysłano siły pancerne, obrońcy krzyża. Nie wiem czemu, kiedy ktokolwiek w Polsce, kiedy ktokolwiek w Polsce gdzieś czegoś broni, to jest obrońcą, a jak bronił na krakowskim Przedmieściu, to był tak zwanym obrońcą. Jako, jakoś tak zostało. Może dlatego, że na ogół relacjonowali te wydarzenia tak zwani dziennikarze. I
Bardzo prosimy, formuła spotkania jest taka, że najpierw poprosimy dwóch panów, którzy na pewno są Państwu znani. Zapraszam serdecznie Dariusza Komorowskiego
witam. Zapraszamy tutaj. Proszę śmiało.
i zapraszam serdecznie Dariusza Wernickiego.
Ja sobie pozwolę zrobić taką krótką e, wstawkę. E, Myślę, że daliśmy się zagonić w pewnym sensie medialnie, to znaczy e, próbowano przedstawić panów jako osoby łamiące prawo. My żeśmy dokonywali z prawnikami analiz prawnych. E, Otóż to, że ktoś gdzieś się modli, to, że ktoś gdzieś protestuje, jest zgodne z prawem. Natomiast łamią prawo ci, którzy ich atakują, ich obrażają, ci, którzy szydzą z symboli religijnych. I myślę, że w tej konwencji trzeba rozmawiać. Nie chodzi tylko o krzyż, chodzi też o podstawowe prawa obywatelskie, które były naruszone i łamane publicznie za przyzwoleniem władzy i za zgodą znacznej części mediów, które wręcz do tego nakłaniały. Ja bym chciał, żeby panowie opowiedzieli o tych przypadkach, kiedy Was atakowano fizycznie. Jak państwo słyszeli oświadczenie rzecznika policji, nigdy nie doszło do ataku przemocy. Nigdy. To znaczy jedyne osoby, które stosowały prze- przemoc, to panowie. Natomiast nigdy nie doszło do, do, do takiej sytuacji, że ktoś was zaatakował. Czy rzeczywiście tak było? Czy nigdy nikt was nie zaatakował?
To mógłbym powiedzieć, że pan rzecznik kłamie. Dlatego, że od kilku miesięcy notowaliśmy na fotografiach, na wideo momenty, oczywiście nie, nie wszystkie, bo najlepsze dokumenty ma A B W i policja i Straż Miejska, która rozstawiła kamery we wszystkich rogach tych najważniejszych miejscach, gdzie można było filmować. Były miejsca, gdzie przepychano, pluto, ubliżano, kopano. No i w wielu przypadkach
To może opowiedzmy o jakimś takim przypadku. Na przykład, czy był taki przypadek, że ktoś podszedł i kopnął pana albo kogoś, kto stał obok pana?
był przypadek kilka tygodni temu, jak starsza pani stała i rozmawiała z jedną z osób i podszedł taki około trzydziestu paru lat i kopnął ją w nogę. I prośba, aby policja zainterweniowała. Efektem był tak, taki efekt był, że policja wykręcała się jak tylko mogła, żeby spisać tego człowieka. Prosiliśmy o spisanie tego człowieka. Policja powiedziała, że, no, że nie można, bo, bo nie można. Straż Miejska e, dosłownie uciekała przed nami, jak wielu z nas, tak jak Paweł, Darek, czy Andrzej, czy nasze koleżanki, które prosiły. Zresztą Anita też była i Ewa, która nakręcała film, widziała momenty. Był Paweł, który widział takie momenty, które no, w normalnym państwie nie miałyby miejsca. Przypadek taki, że wpada w grupę modlących się człowiek, który dosłownie rzuca się na tych modlących, a z tyłu stoi pewna stacja telewizyjna, która to nakręca. Wiele osób było najmowanych przez te stacje, które celowo przychodziły i
No, tego nie wiemy, że byli najmowani przez stację.
to moje przypuszczenia, tak.
Pan, jak rozumiem, się tego domyśla.
Tak. Nie podaję nazwy.
E, Może kolega, czy pan był świadkiem jakiejś takiej sytuacji, kiedy ktoś podszedł, uderzył, przewrócił?
To znaczy się, ja nie tylko byłem świadkiem wielu napaści na starszych ludzi, na różnych ludzi, byłem wielokrotnie obiektem napaści. Zaznaczam.
I co, co ci ludzie, którzy atakowali, robili?
To znaczy się, pierwszym razem było to taki większy atak czternastego sierpnia, gdy właśnie po prostu Straż Miejska, policja wyciągnęli siłą wielu ludzi, między innymi mnie, odciągnęli na około trzysta czterysta metrów za,
Ale to, to robiły służby porządkowe. Służbami, powiedzmy, to jest trochę inna kategoria. Mówię teraz o ludziach, którzy byli w cywilu, którzy nie, nie byli w żaden sposób powołani do pilnowania porządku. Czy widział?
no między innymi w nocy pani prokurator ze swoim, że tak to nazwę, ochroniarzem, już nie będę mówił, w cywilu oczywiście, przyszli, nie wiem, która to była godzina, ale dość późno w nocy. Ta pani zerwała zdjęcie księdza Jerzego Popiełuszki. Zareagowałem oczywiście natychmiast, żeby oddała te zdjęcie, co ona robi. Ten pan, no później po prostu, wcześniej tam dla wielu się przedstawiła.
A skąd wiadomo, że to pani prokurator? Skąd pan przedstawiła się? Tak?
Gdy ja po prostu zareagowałem, ten pan ochroniarz oczywiście pijany, możliwe, że i pod wpływem narkotyków, no bo tak przynajmniej wyglądali, po prostu rzucił się na mnie, uderzył mnie w twarz. To było jeden z takich, z takich.
Czy to policja albo Straż Miejska widziała to wydarzenie?
E, oczywiście widzieli to praktycznie, no później pod naszym naciskiem coś tam niby zaczęli robić, nie reagowali w ogóle, żeby sprawdzić e, alkomatem, e, a było widać po prostu, oni powiedzieli, że owszem, jest widać, będzie notka, ale w ogóle ani nie dali dmuchnąć w alkomat, ani nie sprawdzili obecności.
A kiedy pytamy policjanta, czy ma alkomat, odpowiada: nie ma. Prosimy, żeby podszedł do samochodu i przyniósł ten alkomat. Nie ma. Prosimy o sprawdzenie tego człowieka, żeby pokazał dowód. Policjant odmawia, żeby go spisać. Taki moment, jak nagrywam pewną scenę pod pałacem i w pewnym momencie podbiega do mnie człowiek, chce uderzyć mnie kaskiem. I wołam policję, żeby przyszła. Policja nie reaguje.
Jakiś kask motocyklowy, tak?
Tak, kask motocyklowy. I wyzywa oczywiście, rzucając kaskiem we mnie. I rzucił we mnie, tak.
Znaczy i rzucił w pana.
I oczywiście to jest na pewno na kamerach. Po pewnym czasie odchodzę i ci ludzie oczywiście krzyczą i mówię, gdzie jest ta policja.
I podchodzi do mnie policjant, mówi, pan pozwoli, proszę pokazać dowód. To znaczy ja muszę pokazać dowód, nie tamten, który napada. Wiele to było takich przypadków. Po pewnym czasie ten pan zostaje zatrzymany, ale wraca i mówi do mnie, ty K, ja wiem, gdzie ty mieszkasz. To pierwsze pytanie, skąd wiedział, jeżeli policja nie podaje danych osób zatrzymanych?
Ale powiedział, gdzie, gdzie pan mieszka, czy tylko się chwalił?
Oczywiście dokładną e, ulicę, gdzie mieszkam, także jeżeli policja podaje, to jest szok. A jeżeli kobiety się modlą i podchodzi grupa pijanych i szydzi, wyzywa od różnych najgorszych, że, że to jest ciemnota, że to ciemnogród, że odejdźcie. Zdarzały się osoby, które miały paszport obcego kraju, nie będę mówił jakiego, i szydziły z nas. Szydziły i mówiły, że dosyć tego, po co tu przychodzicie.
No, jak rozumiem, wśród tych grup również modlących się byli ludzie z innych e, krajów. E, wróćmy jeszcze, bo ja, to co ja zauważyłem tam, będąc dużo krócej niż panowie, e, widziałem agresję wobec starszych kobiet. E, znaczy to mnie zawsze jakoś tak bardzo uderzało. Czy panowie widzieli, że to było częste, że to było nagminne? Czy takie przypadki były, się zdarzały codziennie, raz na kilka dni?
Praktycznie latem, wieczorami było to codzienne y, takie właśnie sceny.
Czy mówimy o sierpniu już po, po tej próbie usunięcia krzyża?
Tak, sierpień, było to praktycznie codzienne. A, no i przed sierpień, tak, oczywiście lipiec cały praktycznie, to już było wcześniej, ale mówię, taki sierpień to było takie nagminne, gdy te grupy, no o, to tak jak tu kolega mówi, apogeum tego wszystkiego, to takie było szczyt tego.
Wcześniej też się zdarzało.
Ja co chciałbym tutaj powiedzieć odnośnie, co kolega wspomniał, tego, co go przydarzyło, że on wie, gdzie mieszka, bo to właśnie były najprawdopodobniej A B W, policja. Ci ludzie, którzy mnie zatrzymali trzynastego września po cywilnemu, czyli niby policja,
Ale co, co to znaczy, że zatrzymali? Czyli przedstawili się, powiedzieli, że, że, że jest pan zatrzymany, czy siłą?
Kiedy Darek został zatrzymany, odmówiono podania numeracji. Policjant ekspresowo książeczkę pokazał.
Ale to byli ludzie w mundurach, czy...
Nie, nie, po cywilnemu.
Hmm.
I naciskał na głowę Darka kolanem. Wtedy krzyczymy, co pan robi, dlaczego pan to robi? Drugi naciska na pachwinę, uderzają go w, w klatkę piersiową i odciągają go trzysta metrów. Tam go chcą wepchnąć do środka, do takiego małego samochodu bez oznakowania.
Kiedy krzyczymy do Straży Miejskiej, do policji, żeby interweniowali, to oni się przyglądają. Kiedy proszę o podanie numeru i nakazu aresztowania, odmawiają.
No ale to skąd wiadomo, że to w ogóle byli jacyś funkcjonariusze, skoro...
No, później podjechał radiowóz i został, tak, znaczy przekazali, jeżeli to można powiedzieć, przekazali.
Mhm. I oni przekazali do radiowozu, tak? Mhm.
On został po prostu wrzucony tam. A co było na komendzie, to on sam powie.
Mhm.
Dlatego ja tutaj wrócę jeszcze do tego, zanim yy, podjęli próbę zatrzymania. Ci trzej, co podeszli z przodu, panowie, yy, w pierwszym oku przynajmniej dwóch rzuciło mi się, których w miarę często widziałem nocami jako ci prowokatorzy. To właśnie to, co...
Czyli ci, którzy naj, najchętniej, najgłośniej tam rozrabiali, to byli tymi, którzy potem zatrzymywali.
Tak właśnie o to chodzi. To właśnie dlatego stąd tutaj Darek Wernicki mówi właśnie, że <laughs> skąd wiedzą, to najprawdopodobniej byli to ci policjanci albo pr- pracownicy służby bezpieczeństwa, że tak to nazwę. To, co wydarzyło się, tak jak tutaj jest wspomniane, przy tym zatrzymaniu tego trzynastego września, dziwnym też trafem ten trzynasty mnie zatrzymuje, a ksiądz Stanisław Małkowski jest wzywany do arcybiskupa Nycza.
No, zakładam, że zbieg okoliczności, ale arcybi- arcybiskup raczej się z nikim nie umawiał w tej sprawie.
No załóżmy, załóżmy, nie będę w tej chwili tłumaczył. Kwestia jest po prostu tego, to co się działo później, po tym jak mnie wrzucili do tej tak zwanej suki, gdyby było to nagrane, śmiało stawiam dla kilku osób próbę morderstwa. Proszę mi wierzyć.
No, powiedzmy przemoc, tak?
To znaczy, to jest nagrane i e, policja, e, zachowanie policji było nietaktowne w stosunku do kolegi od e, samego początku.
Żeby nie używać przesadnych słów.
Ja uważam, że Straż Miejska, która powinna reagować na napaść ludzi, którzy tutaj przy pałacu modlili się i pilnowali krzyża i chcą, żeby w tym miejscu był pomnik i krzyż, bo podstawą dla nas jest krzyż, żeby był dla, ku pamięci wszystkich, którzy zginęli pod Smoleńskiem.